Auto do zadań specjalnych. Auto do zadań specjalnych.
Klasyk, ale pasuje na ciebie.
Tak, tak. Klamka od G-klasy. Lampki oryginalne Hella. Podniszczone, ale życie. Hella. A. Siema, gościu.
Rozgość się, jedziemy.
Takiego samochodu jeszcze nie było u nas. Ależ klimacik zajebisty, kurwa. Kadyjku Mercedes. Ła. Ale mi oto. Szyba oryginalna, widzisz? To Selkery czy jak tam. Ale zajebista.
Olbrzymi schowek. O kurde, patrz, stół normalny.
Możesz piwo stawiać.
No, stół do jedzenia. Ale zobacz, tu ma głębsze miejsca na pojemniki, bo 124 ma takie płyciutkie znowu. Ale nawiewów to tu jest tak dużo różnych. Też kluczyki jak w 126. Ile tu masz przebiegu?
280.
Dotarty. A to radio tak samo jest kozak.
No oryginalny.
O. A to jest co, dmuchawa powietrza? Czy...
Tak, coś tam jakby głośnik jest, wiesz?
Jak co?
Głośnik.
Głośnik? O. I tu jest, kurde, zajebisty temat. No powiem ci, na zloty można by było nim jechać. <laughs> Ale by zrobił kurczę szał. Nie chcę przeklinać, bo ten monetyzacja ucina, wiesz. I promowanie jest gorsze, wiesz, jak się przeklina w filmie. Schowków różnych nawalone. Panie, woda!
Bo to stało na polu. To ściąga całe, no.
A, no.
No.
Trzeba tak, no. Stał na polu i tak się nic nie dzieje. Nawiewy fajne. Co, fotele nie masz rozdarte, nie?
Nie, nie. To jest oryginalne.
No. Ale klimacik dobry. No i ta jakość materiałów tu jest niesamowita. Kurde, jakie to były dobre materiały wtedy.
Nie, jak było nowe, wiesz.
No. No teraz jeszcze, albo ta uszczelka. No widać, że to jest tak twardy materiał. To nie jest guma, to taki jakiś plastik, kurde, twardy. Ale jest kozak. I to uszczelki oryginał pewnie mięciutkie jeszcze.
Tak.
Jak się pasy... Tutaj mamy od pasów.